Rób mi zdjęcia, rób.
Tutaj mamy malutką Karolinkę z babcią.
Tak. I Karolinka jest bardzo cieplutkim, grzecznym dziewczynkiem. I chyba coś się wypina bardzo i babcia się bardzo przeraża tymi wypięciami.
Dlaczego się przeraża?
Dlatego, bo Karolinka jest maleńka dziewczynka, bo ma dopiero 3 dni.
Zostanie plama na spodniach? Nie, już ma 4.
4. Środa, czwartek, piątek. A no tak, Karolinka, sorry, już masz 4 dni, babcia się pomyliła jeden dzień. Babcia myślała, że ty jeszcze
Już chcesz ją odmładzać?
w brzuszku <laughs> siedzisz jeszcze jeden dzień.
A może nagramy coś i ten, na YouTube wrzucimy i do Uchań, niech sobie otworzą.
O, no można.
O, taka mina. I taka mina to niedobra mina.
A tu jest moja wspaniała żona, która odpoczywa po bolesnym porodzie.
Tak.
Dochodzi do siebie. Jest na diecie cud.
Wcinając ciastka, pijąc kawę.
Jestem na diecie.
Pije słabiutką kawę z bardzo dobrym ciasteczkiem.
Teściowa tak o mnie dba.
Tak.
Tak mi piecze codziennie, co inne ciasto.
No.
Żeby mleczko było smaczne.
Już się utuczysz.
A tu jest kolumbryna naszej dzidzi.
Jak dolarek się utuczysz. Kolumbryna.
A tam jest balonik naszej dzidzi.
A gdzie dolarek naszej dzidzi?
Tu jest dolarku!
Dolarek naszej dzidzi.
Tak, piękny piesek.
Chodź do dzidzi. Chodź do dzidzi.
Jeszcze dzidzie zbliż, jakie ma oczko, jaki ma nosek, jaką ma rączkę.
A dzidzia?
Karolinka!
Dzidzia śpi, Karolinka. Śpi.
Karolinka!
Tinka śpi.
Tu, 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 tu.
Pokaż rączkę, babcia niech zobaczy druga.
A co to babcia będzie ją oglądać druga? O, jaka duża ręka. O, takie ma rękawice.
Jakby się nie drapała.
Ma taką wielką rękawicę, żeby pazurkami nie tego.
Bo takie ma duże paznokcie.
I
Po babci.
ma 7-milowe skarpetki.
I mama, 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 gdzie ten ojciec się dokupowuje?
O kurde, skarpetki w serducha.
Petki korolowe. Nie, nie, bo ją dusi ojciec.
Skarpety po kolana.
Co ty robisz dziecku? Co? Nie można tak, bo będą odciski na piętach.
Skarpety są na razie za duże o 5 numerów,
Ale są.
ale są.
Tak.
Cycka jej daj.
Ale są ciepłe.
No, ciekawe. Takie mam rękę długie.
Takie paluszki piękne.
Takie paluszki długie.
Pokaz paluski.
O, ale rękę to ma długą, faktycznie, że długą tutaj.
Ojoj, ojoj.
Ona po was będzie wysoka, wydaje mi
Jaka
Mhm.
się.
rącka malutka.
Będzie po nas.
Paznokcie Paluszki, a u stóp też ma długie palce.
Ale i nóżki ma długie, i rączki ma długie. Jak ona wyciągnęła, to takie, wiesz, naprawdę długie.
No, to będzie po Sobczyńskich budowa ciała.
No i dobrze,
No.
O moja buzia.
będzie wysoka dziewczyna. Będzie chodzić.
Ale nos kaczanów.
No z kaczanów?
Jak nic.
Gdzie tam nasz mój maluszek? Ty masz brzydki, ja mam ładny.
Teraz ja, tatusiu, chodź ciebie. Daj.
Szczęśliwego wyboru.